Siemaneczko widzowie, dzisiaj nietypowo, bo zamierzam nagrać dla was poradnik do karcianej giereczki od Riotu. Riotu, który udostępnił swój tytuł już kilka miesięcy temu. Ja pamiętam, że wtedy nie było jeszcze polskiej wersji językowej, więc wielu graczy się odbiło. No teraz już czasu nieco minęło. Zauważyłem też bardzo małą popularność na polskim YouTubie, jeśli chodzi o tę grę, a szkoda, bo naprawdę jest tego warta. No ale dobra, zacznijmy od tego poradnika. Zacznijmy od tego, co najważniejsze w karciankach, czyli od zbudowania swojej talii. Wybieramy sobie kolekcję, następnie talię. Widzicie, że stworzyłem już kilka takich talii. Na potrzeby tego materiału jedną już mam, aby wam nieco wytłumaczyć. Wybieramy edytuj talię i to jest stworzona przeze mnie talia. O co tu wszystkim chodzi? Zacznijmy od samego początku. Każda talia składa się z określonych regionów. Mamy ich w tym momencie aż 8. Ale zależnie od tego, jaką chcemy zbudować talię, tych regionów możemy wykorzystać więcej lub mniej. W przypadku standardowej talii budujecie ją z 40 kart, która zawiera maksymalnie 2 regiony, dodatkowo 6 bohaterów oraz 3 kopie danej karty. Możemy też stworzyć talię pojedynczą, która już się składa z 3 regionów maksymalnie, również 40 kart ogólnie, 6 kart bohaterów, ale nie ma w niej żadnych duplikatów. Po kolei skupiamy się na talii i kartach związanych z tą standardową. Tak wygląda to menu tworzenia. Ja sobie to wszystko mogę tutaj wyrzucić. A więc tak, jak już wcześniej wspominałem, talia standardowa, 2 regiony. Wybierzmy jakieś sobie 2 regiony, na przykład taki i na przykład taki. W tym momencie wyświetlają mi się wszystkie karty, które ja posiadam z tych dwóch regionów. Natomiast mogę kliknąć również nieposiadane i ten właściwie kolorek oznacza, że tej karty po prostu nie mam. Wybierzmy sobie suwaczki. Słuchajcie, każdy region, każda talia składa się z jednostek i zaklęć. Tak dzielą się te wszystkie karty. Następnie i zaklęcia, i jednostki dzielą się na podstawie rzadkości. Mamy zwykłe, rzadkie, epickie i te, które są bohaterami. Uwaga, zaklęcia oczywiście nie mogą być bohaterami, bo każdy bohater jest jednostką. Wszystkie zaklęcia kończą się na kartach rodzaju epickiego. Każda karta, bez wyjątku, kosztuje ileś punktów many. W tym przypadku mamy od 1 do ponad 8. Myślałem, że jest do 10 koszt, ale okazuje się, że są również karty, które kosztują na przykład 12 punktów many lub nawet więcej. Skoro już wiecie, że każda karta kosztuje jakąś określoną wartość punktów many, to teraz przejdźmy do budowy samej talii. Jak widzicie, możemy kliknąć każdego bohatera, może ich być maksymalnie 6, o czym wcześniej wspominałem, więcej już nie da rady. Następnie dobieramy dodatkowe karty.
I one będą wyświetlone w tym miejscu. Tak jak widzicie, tutaj mamy napisane, jaki jest koszt określonej karty. Może być również karta o wartości punktów many za 0, ale takie karty to raczej rzadkość i nie we wszystkich regionach takie są po prostu dostępne. Jak widzicie, koszt razem łączny kart o punktach many 4 wyniósł aż 5. To jest bardzo istotne, żebyście czasem zerkali, ile po prostu punktów many będzie was to kosztować. I to tyle, jeśli chodzi o budowę kart. Później sobie dobieracie ile chcecie na podstawie tego, co po prostu macie. Teraz tak, przechodzimy do zakładki Zagraj, następnie wybieramy wyzwania. W wyzwaniach możecie spotkać każdy region, który wyróżnia się konkretnymi zdolnościami wśród własnych kart. Te zdolności mogą się powtarzać wśród niektórych regionów właśnie po to, aby talie standardowe, czyli wykorzystujące maksymalnie dwa regiony, miały po prostu lepszą ze sobą synergię. Dobrze, jesteśmy już w wyzwaniu, pokażę Wam podstawowe poruszanie się po tym stole, po polu bitwy. Słuchajcie, tutaj mamy karty, które znajdują się w naszej ręce. Tutaj natomiast możemy rzucić karty na stół. Maksymalnie tych kart może być 6. Tutaj jest pole bitwy i tutaj będziemy te karty rzucać, aby zadawały obrażenia. Tutaj jest liczba ataku, jaki może ta karta zadać. Tu jest liczba obrony, jakie może przyjąć po prostu obrażenia. Tutaj jest koszt, natomiast w tym miejscu mamy pokazane, ile tych punktów many mamy, żeby rzucić jakąś konkretną kartę na stół albo jakieś zaklęcie. To świadczy o tym, kto może w danej rundzie atakować. To jest nasza pierwsza runda, my mamy token ataku, my będziemy mogli przeciwnika atakować. No dobrze, mamy tylko jedną kartę o koszcie jednego punktu akcji. Rzucamy na pole bitwy, atakujemy. Przeciwnik nic nie rzucił, prawdopodobnie nie, może nie ma karty o wartości 1. No po prostu atakujemy. Jak widzicie, obrażenia zostały zadane, Nexus przeciwnika ma jeden punkt zdrowia mniej. No i co? Nie możemy nic zrobić, przeciwnik też nic nie zrobił, spasował, więc pozostaje nam również spasować i przejść do drugiej rundy. Zaczyna się druga runda. Otrzymaliśmy zaklęcie. Jak widzicie, zaklęcie troszkę się różni, chociażby wyglądem, tak możecie rozpoznać zaklęcie oraz tym, co tu jest napisane. Przeciwnik rzucił kartę. My możemy również rzucić albo te dwie karty, albo tę jedną. O czym ja wspomniałem poro. Tutaj zawsze jest wyjaśnione, co wasza karta potrafi zrobić, jaką ma dodatkową zdolność. Kolejna również. Ten akurat nie ma, więc nie ma tutaj nic napisane, nie? Zaklęcie również ma zapisane, a oprócz tego ma jeszcze to. Tutaj możecie spotkać zaklęcia błyskawiczne, powolne i szybkie.
Zależnie od tego, jaki jest to rodzaj, tłumaczy to kolejność rzucania takich zaklęć. W przypadku błyskawicznego możemy rzucić kiedy chcemy. Powolne również kiedy chcemy, ale przeciwnik może spróbować się w jakiś sposób zablokować. A natomiast powolne możemy rzucić tylko wtedy, gdy na polu bitwy nie ma kart walczących. Czyli tak jak teraz, gdy są dopiero na stole. Wtedy możemy rzucić. No dobrze, rzućmy sobie szybkiego tego zwinnego Popo. Poro chciałem powiedzieć, Popo. Jak widzicie, przeciwnik też ma taką zdolność, że zadaje jeden punkt obrażeń naszemu Nexusowi. Gdybyśmy mieli zaklęcie negujące, moglibyśmy spróbować. No dobrze, zablokujmy przeciwnika. Zablokujmy taką kartą. Dajmy sobie dodatkowego 2 życia. Dlaczego to zrobiłem? Dlatego, że gdyby ten przeciwnik zaatakował za 2 punkty, nie mógłbym tej karty sobie zostawić na kolejną rundę, bo zostałaby zmiażdżona. A teraz 2 za 3, 1, 1, dziękuję, pozostaje ta karta na następną rundę. Jak widzicie, Nexus 1 ma 19, drugi ma 19. Nie możemy nic zrobić, wykorzystaliśmy wszystkie punkty, możemy tylko spasować. Czekamy na przeciwnika. Oho, nasz tutaj, zobaczcie, Poro coś zrobił. Nagle pojawiły się jakieś błyskawice. No przeczytajmy, co to jest. Gdy nasz Poro atakuje, uderza przed swoim blokującym. Okej. Zaraz wam pokażę ten po prostu atak. Mamy do wyboru rzucenie błyskawicznego zaklęcia, żeby dobrać bohatera. Ja tego nie zrobię, bo jeżeli dobierzemy bohatera, to zostanie mi tylko jeden punkt i nie będę nic już mógł rzucić na stół. Teraz tak. Mamy pasterza Poro, natomiast ten ma taką zdolność, że jeżeli go przywołamy na stół, dobierze nam Poro, jeżeli mamy sojuszniczego Poro.
A gdzież ten
Mamy sojuszniczego Poro? Oczywiście, że mamy, dlatego go trzymaliśmy. Dobra, teraz jest bardzo ważna sprawa. I tutaj już warto się wykazać swoim intelektem. Zobaczmy, jakie warto teraz postacie rzucić na pole bitwy, aby żadnej jednostki tak naprawdę nie stracić. Pierwszą, jaką rzucę, to jest pasterz.
Haha, razem mogą zdziałać wiele.
Dlaczego pasterz? Bo nawet jeżeli ten przeciwnik wybierze tego pająka domowego, on mi go nie załatwi, bo ma 2 ataku, ale nasza postać ma 3 obrony. Teraz przypominam. Ta karta potrafi bardzo szybko atakować, czyli zrobi atak przed atakiem blokującego. Oczywiście, jeżeli wszystko dobrze pójdzie i ten pająk zostanie przypisany tej karcie, a ten tej, nie stracimy żadnej karty. No zobaczmy, czy to się uda. No niestety, przeciwnik pomyślał, nie uda się zachować tej karty, nic nie możemy zrobić teraz, możemy kliknąć tylko OK. Zadamy 2 punkty obrażeń i stracimy niestety zwinnego Poro. Zobaczcie, zaatakował pierwszy, ale że przeciwnik przeżył, zaatakował Po prostu po tym ataku. I teraz bardzo ciekawa kwestia. Jak widzicie, został nam tutaj jakiś jeden punkt many. O co chodzi? Dlatego nie wiem, czy pamiętacie, tutaj został jeden punkt akcji, który był dla mnie bezużyteczny, bo nie miałem nic, żebym mógł go wykorzystać. Ale w Runeterrze jest tak, że jeżeli ten punkt akcji zostanie, to nagle zostaje przypisany w kolejnej rundzie do niewydanej punkt, zostanie jakby niewydaną takim punktem i sprawi, że będziemy mogli wykorzystać przy rzucaniu zaklęć. Te punkty zawsze są wykorzystane 3 do rzucania zaklęć. Te zawsze do zaklęć i jednostek. Bardzo ważna sprawa. Więc jeżeli rzucimy teraz to zaklęcie albo to zaklęcie, to wykorzysta jeden punkt stąd. No dobrze, mamy 4 punkty akcji. Wybierzmy Elnuka, bo jest bardzo silną kartą, nawet bez zdolności. Zazwyczaj w Runeterrze jest tak, że karty bez zdolności mają bardzo dużo ataku i bardzo dużo zdrowia. Dobrze, musimy teraz zablokować. Ja zablokuję tak, zablokuję tak
Przez ciebie się wystraszyły.
i zniszczę kartę pająka. Teraz zobaczmy. Tu jest jakieś złamane serduszko. Cóż to jest? Zadaje jeden punkt obrażeń wrogiemu Nexusowi. No ale jak widzicie, tutaj się nic nie pojawiło, więc czym jest ostatnie tchnienie? Czyli ta umiejętność aktywuje się, gdy jednostka ginie. Okej, czyli jeżeli zabije ten samiec Elnuka tę kartę, no to dopiero ta zdolność zaatakuje nam Nexus. No ale to nam nie przeszkadza w żaden sposób.
Godny koniec.
Możemy tylko spasować, bo nie mamy już nic do zrobienia. Przeciwnik też spasował. Tak. I teraz warto się zastanowić, bo razem wspólnie mamy 6 w teorii punktów. Ja liczę sobie już jako wszystkie, bo mamy aż 3 zaklęcia i mamy 2 jednostki. Co warto zrobić? Ja zrobię tak, że wybiorę sobie tego poro.
Dasz wiarę, że kiedyś mieścił mi się w dłoni?
Przeciwnik, widzicie, rzucił sobie kartę pajączka, a ten pajączek przywołuje kolejnego pajączka. No dobrze, teraz zaatakuję przeciwnika, rzucam na pole bitwy swoje karty.
<laughs> Gdzie się podziały?
Przypominam, że to są zaklęcia błyskawiczne, więc mogę je rzucić w każdej chwili. Teraz jest tura przeciwnika, widzicie, tak blokuje. Co warto tutaj zrobić? Słuchajcie, od razu rzucam odmrożenie. Odmrożenie sprawia, że atak spada do zera. Czyli ten pająk będzie mieć za chwilę 0 ataku, bo to zaklęcie błyskawiczne. Nie zabije mi Elnuka, Elnuk zabije jego.
Maluch.
Jestem dwie karty do przodu, przeciwnik spasował, ja też muszę spasować, bo już nie mam żadnych punktów.
Znam swoje rozkazy.
Zobaczmy, przeciwnik rzucił bohatera Dariusa, znamy z League of Legends. Awansuje ten bohater wtedy, gdy będzie widział, jak Nexus ma 10 punktów zdrowia lub mniej. No nasz ma 18, więc jest wszystko pod kontrolą. Co by tu rzucić? Nie rzucę Elnuka, bo bardzo chciałbym odmrożenie zadać temu koledze. Więc może rzucę sobie ciastko i dało każdemu poro, niezależnie od tego, gdzie się znajduje, jeden punkt ataku, jeden punkt zdrowia.
Siła nade wszystko.
I teraz tak, obojętnie którym zablokuję, dlatego że w żaden sposób nie stracę życia. Rzucam odmrożenie, Darius będzie mieć 0 ataku, nic nie zrobi mojemu poro. Blokujemy. Niestety oczywiście on przeżyje, zostanie mu jeden punkt, no ale jeden punkt to nie 5. No i przy okazji nie straciliśmy ani punktów Nexusa, ani punktów Poro. Nie możemy nic zrobić, idziemy na kolejną rundę. Runda już jest siódma. Rzućmy sobie Elnuka, bo jest bardzo silną postacią. Rzućmy jeszcze, tym razem dobiorę sobie bohatera. Trafił nam się Tryndamere. Jak widzicie, aż 8 punktów many. No nie mamy tyle. Dopiero w następnej rundzie będziemy mogli to zrobić. No dobrze, zaatakujmy wszystkimi kartami i zobaczmy, co z tego wyjdzie.
Uciekaj, słabeuszu.
Nie możemy nic zrobić, musimy kliknąć po prostu OK. Jak widzicie, przeciwnik w czasie blokowania, ja tak samo nie mogę rzucić już nic oprócz zaklęć. Zaklęć oczywiście zależy, bo pamiętacie, że są błyskawiczne, powolne albo szybkie. Nie możemy nic więcej zrobić, kończymy rundę.
Po nas z nieba spadnie popiół.
Teraz zobaczcie, rzucam Tryndamere. To wszystko jest zaplanowane, ale przeciwnik spasował, postanowił, że nie będzie atakować.
Dołącz do mnie w walce!
Czy to daje zmiażdżenie? Nie daje to zmiażdżenia. No dobrze, rzućmy sobie Poro. Poro, pamiętajmy, miał zdolność przywołania innego Poro.
Gdzie mój topór?
O, zobaczmy, jest coś nowego. Co to jest? Karta nie może blokować, więc tylko te dwie karty będą mogły nas blokować. Dobrze, zróbmy to tak.
Ze mną!
Mamy fajne zaklęcie, które wam zaraz pokażę. Jak wygrywa się grę po prostu.
Nikt cię nie zapamięta.
Jak widzicie, nie zablokował Tryndamere. Zrobił bardzo inteligentnie. Dlatego, że teraz zadamy 8 punktów w Nexus. Te karty siebie nawzajem zabiją, ale ja robię teraz taki trik, że dam bardzo potężnego buffa
Niech gniew wypełni twą duszę!
i wygrywam grę.
Widzicie, niezależnie co się stało dalej, ja już grę wygrałem, bo życie Nexusa spadło poniżej zera albo po prostu spadło na 0. I tak zwyciężyliśmy swoją pierwszą grę. Jak widzicie, nie dostałem żadnego doświadczenia. Wy prawdopodobnie, jeżeli zaczynacie, to doświadczenie dostaniecie. I tak jak mówię, tych wyzwań jest tutaj masa, tych wyzwań jest tutaj mnóstwo, dlatego że każdy region jest tutaj, każde takie typowe zdolności z konkretnych regionów są tutaj. Warto to przećwiczyć, warto później przerzucić się na komputerowego gracza. Oni zazwyczaj też prezentują jakieś konkretne talie, konkretne regiony. Warto też zobaczyć w kolekcję. Obejrzyjcie sobie te talie, obejrzyjcie te karty, żebyście wiedzieli, jaki styl odpowiada wam najbardziej. Ja was jeszcze zachęcam do obejrzenia następnego filmu z Runeterry. Będzie dla was przygotowane 5 trików na start, jak dobrze zacząć. Będą pod względem i atakowania, jakby samej rozgrywki, ale nie tylko. Mam nadzieję, że poradnik wam się podobał i teraz na Runeterrze po prostu będziecie śmigać, bo jest to naprawdę fajna gierka, czasem irytująca, jak to bywa z karcianką, a w Polsce niestety jest tak mało popularna, a szkoda, bo naprawdę zasługuje na więcej miłości. Także zapraszam was do obejrzenia kolejnego materiału, mam nadzieję, że wam się podobało. Także do zobaczenia, siemanko, cześć!